To jest Gabrysia i jest psem. To jestem ja i uwaga, nie uwierzysz, jestem człowiekiem. W taki sposób ja widzę Gabi na co dzień, a mniej więcej tak Gabi widzi mnie. I wiem, że teraz mogę rozpętać dużą wojnę, ale zawsze bardziej wolałem koty od psów.
Jak można woleć koty od psów? Psy szczekają, koty srają. Czekaj, psy też srają.
Dosyć tego. Już mi razi to. Bez sensu. Chętnie zobaczę taką wojnę w komentarzach, czy wolicie psy, czy koty. Ale ja dzisiaj chcę przekonać się do psów. Chcę zrozumieć Gabrysię, chcę polepszyć naszą relację, poznać jej perspektywę. Tak się mówi, że poznać czyjąś perspektywę. Ja dzisiaj faktycznie będę... Dzięki kamerce przymocowanej do szereg Gabrysi, łączonej z moim telefonem, będę mógł widzieć wszystko z jej perspektywy. No i przez pierwszą godzinę musiałem w ogóle obeznać się z tym widokiem. Gabi! No chodź, idziemy na dwór? Idziemy na dwór? Wiem, że na mnie patrzysz. Na początku nie szło nam za dobrze, bo Gabrysia mnie olewała i nie mogłem nawet zobaczyć siebie, a za to ciągle widziałem taki obraz. Ale szybko znalazłem rozwiązanie tego problemu. O. Aha. No, no chodź, no chodź. Tylko ostrożnie, delikatnie, bo nam wizja zejdzie. No proszę cię bardzo. Żałuję trochę, że nie wpadłem na to podczas zakładania jej kamerki. Dlaczego tej taśmy nie da się... Byłoby pewnie prościej. Postanowiłem też, że musimy rzucić się na głęboką wodę i pójść na spacer, żebym nauczył się poruszać z takim widokiem. A popatrz do góry. A, nie popatrzysz. Oła. Gabi, musisz mi mówić. Dobrze idę? O, dziękuję, że za mną idziesz. Ale nie wiem czemu, najpierw podjąłem decyzję, żeby wstać, a dopiero potem zabrać kamerę. Gabi, chodź tu, bo mi pomożesz. Ja nie widzę bez ciebie. Nie wiem w ogóle, po co kręcę głową. No hello. Tu jesteś? No cześć. A co tu jest? Co tu jest? O, widzę. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, dobrze, Gabi. Y... Gdzieś tu jest kamera. Y... Tutaj. Wy też musicie iść, przecież nic nie będziecie widzieć, jak was... Tak, dziękuję, dziękuję. Idziemy? Tylko ja powinienem iść przodem, żeby widzieć siebie. Oj, to niedobre będzie. Gabi, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? O, dobrze, stój. Stój, zostań. Powolutku. Nie, przyspieszyła. A co ja tu mam? No, no. No i od razu się widzę. No, proszę bardzo. I jak będę siebie widział, to będziesz dostawała smakołyki. To jest prosty przekaz. Dobrze, patrzysz dobrze, cały czas w dobrym kierunku patrzysz. No tak mógłbym iść, serio. Widzę siebie po prostu. Całego. Gabi, bo nie widzę się. Gabi, czekaj. Gabi.
Ona się tak, wiesz, stoi dwa metry od ciebie i się patrzy jak na debila.
Ten spacer będzie trochę trwał. To prawda, trwał trochę i był na pewno najdziwniejszym spacerem w moim życiu. Wziąłem też ze sobą piłkę dla Gabi, żeby jej trochę porzucać, bo chciałem się jej przypodobać. Wiecie, musiałem być dla niej dzisiaj bardzo dobry, żeby mógł dobrze wszystko widzieć. Co to jest? Dostaniesz to, tylko musisz współpracować.
Czego szukasz?
Psa.
Wow, ale tam jazda jest na tej kamerze.
Zgubiła. <laughs> Zgubiła, wraca.
Nie ma?
Nie, zgubiła.
No nie, no nie świruj.
No to idź do niej i pomóż jej znaleźć.
Ja mam pomóc jej znaleźć? Gabi, to ty zgubiłaś. Tu jest! Żartowałem, nie jest tu. Ja bym ci pomógł, tylko musisz po prostu patrzeć w moją stronę. Znalazła?
Mhm.
No brawo.
Do tyłu. W prawo. No i okopnąłeś ją.
Co?
Kopnąłeś, już Gabi złapała.
A faktycznie, widziałem na nagraniu. Połóż, połóż. O, dobrze, dobrze, stój. Położyłam ją?
Mhm.
Śmiało mogę stwierdzić, że rzucanie piłki nie jest łatwe, gdy widzisz coś takiego. Jakbym widział normalnie, to bym rzucał i perfekcyjnie. To w ogóle jest niepodważalne, nawet nie ma co. No brawo. Brawo. Powrót do domu też nie był najłatwiejszy. Znaczy no Gabi chyba nie narzekała. Ale gdy już wróciliśmy, przyszła pora na... Dobra Gabi, nie mam pojęcia, jak ty mi będziesz mogła pomóc, abym wyjął coś z lodówki. Nie no, to jest... To jest nie do zrobienia. Ty nadal nie wiem, co to jest. Domniemam, że to są parówki. Mój kamerzysta ewidentnie nie był zainteresowany robieniem mi śniadania, ale za to wiedziałem, co może ją zainteresować.
Paróweczkę chcesz?
W tamtym momencie kompletnie nie miałem pewności, że to, co jej obiecuję, to są właśnie parówki. No i nagle dziwnym przypadkiem zupełnie nieinteresowna Gabi, której obiecałem parówkę, zaczęła ze mną współpracować. Mogłem normalnie obrać parówki. Tak się mówi w ogóle, obrać parówki? Zdjąć tą folię, wiecie o co chodzi. Obracała się nawet sama w taki sposób, Gabrysia, nie parówka. Nie wiem, po co to mówię, to chyba całkiem oczywiste, że widziałem to, co było trzeba i mogłem nastawić parówki. Przypinam serduszko każdemu, kto policzy, ile razy padło słowo parówka w tym filmie.
No nie, to tutaj. Nie wziąłem widelca.
Jednak miałem widelec.
Tak jak leżysz, Gabi, to jest cudownie. Co prawda nie będę widział, co jem. Co ja tu mam paróweczkę dla ciebie? Zapraszam. Chcesz? Gabi, chodź. Gabi, Gabi, Gabi. No masz, proszę. To jest dla ciebie parówka. O, jaka fajna. Y, y. Dobra, nie to nie. Zapytacie, jak sobie nałożę ketchup. Ja też nie wiem. Nie wiem nawet, gdzie go dałem. O, nie.
Na szczęście i ku mojemu zaskoczeniu udało mi się zjeść normalnie śniadanie.
Nawet nic nie ubrudziłem. Jak mogłem nie trafić na talerz ketchupem w ogóle?
A po śniadaniu przyszła pora na leżenie. Bo Gabi chyba była zmęczona po spacerze, ale za to ja w tym czasie też leżałem. Nie, że chciałem, tylko po prostu w sumie nie mogłem zbyt wiele robić w tym momencie, nie chciałem jej męczyć, więc poleżałem razem z nią. I zasnąłem na trochę. Aż nagle Gabi zaczęła rozwalać łóżko!
Ja, Gabrysiu.
Prawda jest taka, że ktoś wyglądający podobnie do mnie jej wcześniej schował zabawkę w koc, bo bardzo chciał zobaczyć, jak to będzie wyglądać na kamerce. Gdy Gabi znowu szukała zabawki, wziąłem laptopa, żeby coś na nim porobić. Nie wiem dokładnie, o co mi wtedy chodziło, bo widziałem tylko to, jak szuka zabawki, a nie ekran laptopa. Ale później przypomniałem sobie o jej smakołykach i próbowałem ją namówić, żeby weszła mi na nogi, bo wtedy mógłbym widzieć ekran.
Mam propozycję. Możemy współpracować. I to może być twoje. Siedzisz sobie. A pokaż, jakie sztuczki umiesz. Okej, to jest ładne, ale jeszcze o nic nie prosiłem. Na zdrowie? No jakie sztuczki? To jest ciekawe, nigdy tak nie robiła.
Nie udało się. I znowu wyszliśmy na spacer, bo tym razem chciałem pooglądać bardziej świat z jej perspektywy. Zobaczyć coś, czego sam bym nie dostrzegł. Chciałem, żeby pochodziła tam, gdzie sama chce. Weszła w najskrytsze zakamarki. O, rozłączyło nas. Biegnij, jesteś wolna. Możesz iść, gdzie chcesz. Możesz robić, co chcesz. No i może nie znaleźliśmy nic ciekawego, ale bardzo chciałem zrobić Gabrysi ten montaż. Zrobiłem też bardziej agresywną wersję, jak wolicie taką muzykę.
<clears throat> Tym razem przygotowałem burgera. Zastanawiasz się, jakim cudem, skoro tak ciężko mi szło zrobienie parówek? Zamówiłem go. Dobra, Gabi, zrobimy to. Widzę kamerce twojej, Gabrysiu. Gabi, nie możesz się ruszyć. Znaczy możesz, ale będzie łatwiej, jak się nie ruszysz. Celuję. Nie, za daleko, bo mam opóźnienie trochę. Gabi, nie, zasłoniłaś mi idealnie głową wszystko. Nie, to nie to. Teraz dobrze widzę, Gabi. Idealnie patrzysz, naprawdę jest wyśmienicie. To też w ogóle jest bez sensu burgera jeść w ten sposób. Parówki też były tragicznym pomysłem. Jest milion lepszych rzeczy, które mógłbym w tym momencie zjeść i... Gabi, ja bym ci dał, ale tu są przyprawy, wiesz? Proszę bardzo, nie, nie chodź głodna. Kup sobie coś ładnego. Będziemy oglądać telewizję. Znaczy taki jest zamiar, bo to, czy to się stanie, to nie mam pojęcia. To tylko zależy od Gabrysi. No chodź się połóż tutaj, chodź. Chodź. No chodź, no chodź. O, idealnie. Rozłączyło mi kamerkę.
No tak, GoPro się rozładowało, a nagranie urwało się, gdy Gabi już chciała wchodzić na łóżko. Więc jedyny sposób, w jaki mogę wam pokazać, jak perfekcyjnie ustawiła się Gabrysia, dzięki czemu mógłbym oglądać normalnie film, to ten rysunek. Może i znalazłyby się inne sposoby, ale ja zrobiłem taki. No i po tym, gdy bateria się rozładowała, zobaczyłem, że Gabi już jest pewnie zmęczona i woli poleżeć w spokoju, dlatego zdjąłem jej szelki i kamerkę. Ale co by nie mówić, spędziłem z Gabi bardzo fajny dzień. A czy przekonałem się do psów?